Chodź, idziemy szybko.
piętnaście sekund szukam.
No, Szymon, idziemy.
Dobra, chodźcie, szybko, szybko.
Dobra, chodźcie. Idziemy się schować.
Mam tajną kryjówkę. Tylko trzeba dobrze skakać, nie?
Nie mogę przejść. O nie, drzwi nie działają. O, dobra.
Dobra, dawaj.
Dobra, idziemy.
Mam fajną, tajną kryjówkę.
Dobra, pokaż mi to.
Widzisz te latarnie?
Widzę te latarnie.
Jaką tajną kryjówkę?
Mus- musimy na nie skoczyć.
Poczekaj, mam lepszą kryjówkę.
Jaką tajną kryjówkę?
Komin?
Cholera, patrz. Tu nas nie znajdzie, zaufaj mi.
Nie. Dawaj tu. Ja wiem, że ty skakać nie potrafisz, ale uspokój się.
Nie, nie, dobra, to idź się tam schować, ja mam lepszą kryjówkę.
O, cholera, spadłem.
No, żeś...
Skitan.
To już umiesz skakać, widzę. Dobra, tutaj mnie ogólnie nie znajdzie.
Cześć.
Nie, ty kuźwa. Ty.
No i fi...
Ej, Skitan, gdzie jesteś?
Ja nigdzie mnie nie ma.
Na pewno, ej, widziałem, jak taka linia skacze na drugi dach.
Nie, nie, dobra, zaskakuję szybko, spadam stąd, ludziska. Ogólnie tutaj nas nie
Skitan, no.
Ej, to w końcu od nowa
znajdzie już.
Czemu zeskoczyłeś?
nagrywamy, czy co?
Co? My nagrywamy, mordo.
Ale od nowa, czy co? Bo przed chwilą Skitan mówił, że od nowa.
Ta, bo ja zacząłem sobie od nowa, ale to... M. Proszę pana, nie wolno tak robić.
Ej, no Skitan, no.
Zostaw mnie!
Byliśmy przyjaciółmi, pamiętasz?
Nie, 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 idę stąd, nie.
Ej, Skitan, gdzie jesteś?
Gdzie?
Nie mam. O, zostaw mnie! No nie.
<laughs> Takie creepy trochę, nie?
Tak się...
Jej.
Tak się to skończyło. Dobra, została ostatnia osoba. Kto on został?
Nie, wygraliśmy.
Adam? Adam, ale dobra, wygraliśmy. Ja szukam teraz, o nie.
O, Skitan, he.
O nie. A kto się chował obok mnie? Dobra, zaraz cię złapię, kudypcia.
Dobra.
Kurde, nie, mo- nie mogę cię wybustować, szkoda.
To elo.
Dobra, teraz profesjonalista leci do gry.
U, no nie!
Mm, no, na pewno, no.
Już was znajdę.
Tutaj coś musi być. Chłopaki, ja się na chwilę wyciszam, bo muszę.
Mm, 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 mm.
Dobra. A kto tutaj stoi?
Dobra.
O, Szymon!
Skitan, no nie!
Chodź tutaj!
Nie, no czemu, czemu?
Dobra, ej, dobrze, dobrze. Jeszcze jedna, jeden został mi.
A, te drzwi są zbugowane.
Jeszcze jedna osoba mi została.
Mm.
Nie no, pięknie <laughs> załatwię.
To jest nie fair. To jest nie fair.
Może na placu zabaw ktoś tu będzie siedział?
Wstydziłbyś.
Nie, plac zabaw.
Nie, nie siedzi nikt.
Nikt nie siedzi na placu zabaw.
Moim zdaniem trzeba mapę zmienić.
Nie no, zagramy jeszcze w tą chwilę.
Mm, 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 mm.
Dobra.
O, mam go! Mam go!
Dobra, łap, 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 łap. Gdzie ty jesteś?
Ucieka skubany.
Gdzie jesteś? Podaj mi swoją lokalizację.
Dobra, nieważne. Wygraliśmy.
Yeah.
Podaj mi swoją lokalizację.
<laughs> Podaj mi swoją lokalizację.
Dobra, kto szukał?
Wyślij es em es a, by, byku, wyślij es em es a. Dobra, czekaj.
Dobra, chodź.
Skitan.
Patrz, ja się tu chowam.
<laughs> Gdzie się chowasz?
Tu mnie nie znajdzie. Czekaj, chodź, chodź, mam pomysł, chodź.
Gdzie? No.
Zobacz. Yy, zobacz, zabunkrujemy się tu, słuchajcie.
O, tak! Dobry pomysł.
Tylko musimy szybko, przesuwajcie to, przesuwajcie, bierzecie wszystko.
Skrzynki.
O, skrzynki, właśnie.
Skrzynki, dawaj.
Tu się zabu...
Tylko nie tak głośno i nie ten, nie.
Cholera, <laughs> wybuchła skrzynka.
<laughs> No mój chciałem powiedzieć właśnie, żeby też nie agresywnie.
Się kłóciliśmy o nie. Dobra, ja mam szafę ogólnie. O, pcham ją.
Dobra, dawaj.
<laughs> Dobra.
Pchaj ją. No ale nie mnie, tylko szafę masz pchać.
Bunkier. <laughs> Ty też nie przepcham.
Dobra.
Chodź, więcej szaf jest.
No czekaj, dawaj tą sofę, dawaj sofę.
Sofę mówisz? Dobra. To przepchamy ją razem.
Ugh. Dawaj.
Dobra, bunkier po prostu piękna. Pierwsza klasa, bunkrowanie.
Ej, tak trochę, no nie wiem, no.
Kurde.
Co?
Czekaj, kolejna. O, łóżka!
Tu są jeszcze te szafy, więcej szaf.
No.
Czekaj, to łóżko trzeba.
Dobra, lecimy z tym.
Kurde.
Ugh.
Kurde, tu mało miejsca jest.
Jest dobrze. Co to było?
Ej, on tutaj nie wejdzie na bank, on tutaj nie wejdzie.
A to ja szafę <laughs> przesuwam.
On tu nie wejdzie. No.
Dobra.
Ej, no nie przesuwaj tego łóżka, ja przesuwam łóżko.
O nie, słuchawka mi wypadła z uszu.
No, nie udawaj Pudzianowskiego, tylko ja mam tu ten...
O, Karol se też się da.
Nie no, przesuwamy to łóżko, no suń to łóżko tam.
O, jeny.
Za no.
O łóżkiem ten. Ej, a, a on gra w ogóle?
Nie ma fizyki.
Ej, Adam, grasz.
O nie, patrzcie!
Co jest? O nie! Uciekaj!
Uciekaj, uciekaj!
Nie, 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 no! Typie!
Dobra, uciekliśmy, dobra, dobrze nam poszło.
Mhm.
A ja idę do mojej lepszej kryjówki.
Typie, typie, typie.
Dobra.
Dobra, tu nas nie znajdzie. Tu nas nie znajdzie.
Dobra, udało nam się perfekcyjnie, ja dalej się barykaduję.
Haha, i co teraz robisz? O, cholera.
Kurde.
God damn it.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Dobra, trzeba się zabarykadować.
Mordo, nie żyjesz, wiesz o tym?
Wiem.
O, shish kebab. Ej, panowie, panowie, zdradzę wam, gdzie jest Skitan.
Przecież nie wiesz, gdzie ja jestem.
Okej, okej.
Zdradzę wam, gdzie jest Skitan, ale nie zabijajcie mnie, bo jak mnie zabijecie, to ja
Okej.
No nie.
nie będę widział, gdzie jest znacznik. Dobra?
Okej.
Nie, nie, nie!
Dobra? Dobra.
Nie mów tego, ej!
Dobra, czekaj, idę, idę, czekajcie, czekajcie.
Ty chamie mały.
Idziecie za mną?
Dobra, trzeba się zabarykadować.
Idziecie za mną? <laughs> Dobra, chodźcie za mną.
Gdzie? Gdzie? Okrz. Nie mogę biegać.
Dobra.
Jesteście? No co? No i jaki chłop, no nie wierzę, no widać, że co najmniej jeden I Q ma.
Sorka. No, przełaź przez to.
No i już wam go nie pokażę mu, gdzie wam jesteście, nie?
Dobra, aż na miniaturkę będę musiał zrobić zdjęcie.
Ej, Skitan, gdzie jesteś?
O, co na miniaturkę, co na miniaturkę.
Ja no zabarykadowałem się, powiem tak.
Tak. Mhm.
Dobra, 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 dobra.
Powiem wam tyle, jestem barykada pierwsza klasa.
Okej.
Nice.
O, dwadzieścia pięć sekund, oj, oj, oj.
Już padłem, ja pierdzielę.
Nie.
To jest Skitan.
O nie, nie idź tu! Nie, nie! Proszę cię! Dogadajmy się, dogadajmy się! Idź stąd! Nie!
Zabij go, dziesięć sekund masz!
Aha, nie! <laughs> Jak mnie tu znalazłeś? No przecież taka barykada była.
Normalnie już się kryłem w poprzedniej rundzie.
No nie, no. Dobra, kto szuka? Kudypcia.
Yy, kudypcie.
Dobra, sądzę, że teraz trzeba zmienić strategię.
Ej, Skitan, gdzie idziemy się chować?
Nie wiem, ja tu poszedłem gdzieś, już nie wiem, gdzie jestem w sumie. O! Dobra, chodź.
Ej, dawaj tu, chodź tu!
Gdzie mówisz? O kurde!
Skacz na mnie, skacz na mnie, skacz na mnie.
Czekaj, czekaj, czekaj. O właśnie, właśnie, czekaj.
Latarka nie działa, ja... Jaki...
Ej, bo nie, ja przechodzę przez ciebie.
Na, na kaloryfer i na mnie, na kaloryfer i na mnie.
Chociaż sobie F pospamię.
Dobra, na kaloryferze będę stał.
Dobra, ej, czekaj, bo tu trzeba trochę przesunąć, bo widać.
Ej, weź więcej, może to jeszcze weźmiemy.
Dobra.
No, gdzie jesteście?
O cholera, on szuka już.
O cholera. Chodź tam szybko.
Powiedzcie.
Tutaj musisz tędy wejść.
Dobra.
Dobra, tu będzie nasz domek.
Dobra, dobra. Dobra.
Powiedzcie.
Czekaj, muszę zrobić na
Gdzie?
My jesteśmy na mama mapie, mapie, mapie
miniaturkę zdjęcie.
Jest?
jesteśmy.
Jest? No kurde! Jej!
Dobra, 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 jest dobrze. Skacz na mnie, skacz na mnie.
Nie, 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 bo ja przez ciebie przechodzę, nie mogę.
A, dobra.
Dobra, dobra.
A, na pewno nie przechodzisz przeze mnie, co ty?
No nie wiem, właśnie, nie mogę na ciebie wskoczyć.
No, skacz na kaloryfer po prostu.
To ty wskocz na mnie.
Nice.
O, jest, o.
O. No i przecież leciałem przy ciebie.
Tu pośledzony jest.
Od góry nie mogę na ciebie skakiwać, to ja to... Tak się, to będzie dobrze, jest dobrze.
Dobra. To wskocz na kaloryfer i tyle.
Dobra.
Kurde.
Ale będzie bardziej widać.
Nie, jest dobrze.
No.
Powiem tak, ciebie widać strasznie, więc cię jeszcze zasłonię tu.
O, dobra.
O! Co ty robisz? Dobra, nie, nie powiem, nie powiem gdzie ty...
Skitan? <laughs> No ty idiota, ty!
Nie powiem, gdzie ty jesteś. No nie, <laughs> znak cię znalazł.
No nie, nie. Tak się popatrzał na mnie, nie? Ej, wygraliśmy już.
Nie, jeszcze tylko jedna osoba jeszcze została. A nie, wygraliśmy.
Nie, wygraliśmy.
Dobra, kto teraz szuka? O, Bartul znowu.
Mi.
Ej, Skitan, to trzeba powtórzyć moim zdaniem.
E,
Myślę, że to będzie dobry plan, ale kto ostatnio szukał?
No, kudy.
ja teraz, ja w tamtej rundzie.
Wiem, chodź tam ostatnie miejsce, gdzie byliśmy tam ostatnio. Mam kolejny super pomysł. Czekam na ciebie tam.
Tam ostatnio, gdzie byliśmy, się chowaliśmy.
Tak, tam, właśnie tam. Tu, o. Chodź, zobacz.
Dobra, jestem.
I teraz tędy.
No. Dobra. Czekaj, bo tu timing jest, wiesz.
O.
O, dobra.
I tu się schowam.
Tu się schowasz?
Tu się schowam.
Nie wiem, czy tu dobry pomysł. Albo, o, czekaj.
Ej.
O, zasłoń mnie.
O.
O, dobra, to idealnie. Ale nie, bo on się tu zbuguje pewnie.
O, dobra. Kij. Jest dobrze, jest dobrze. What the hell? Coś ty zrobił?
Siema.
Ej, no ty chyba sobie żartujesz. Spadaj stąd, idź, to moja kryjówka. Idź stąd.
Nie.
No idź stąd, typie! Nie współpracujemy z tobą, idź stąd.
Dobra, czekaj. O, ja tak się schowam.
Nie no, wejdź, to moja kryjówka, daj ten karton.
Nie, zostaw moja kryjówka. Idźcie sobie.
Ty ta... O, dobra, Skitan. Dobra, typie, dobra. Mm, cholera,
Nie no, dobra, żartowałem.
Puk, puk, policja!
gdzieś się schowam.
O, no chowaj się, wejdź tam.
Witam, czy mógłbym pożyczyć cukier?
No typie, idź stąd, no co ty tu robisz? Zaraz bana dostaniesz i tyle.
Dobra.
Dobra, kolejna super kryjówka.
Ej, Skitan, schowałeś się.
Tak, schowałem się, masz, no, uciekłem na szczęście stamtąd.
Ej, bo ja też się... Dobra. Na pewno.
Tak, tak, na pewno, nie muszę sprawdzać.
O, nie, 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 nie. Albo, bo już otwieraj.
Dobra, to super kryjówka, nikt mnie tu nie znajdzie.
Gówno.
Sobie czekoladę zjem. Bo też nikt nie znajdzie, jestem idealny schowany.
Nie widziałeś mnie! Ej, dzień dobry, proszę panie władzo. To, to jestem, to nie ja.
Tutaj mnie nikt nie znajdzie.
Nikt mnie nie, na szczęście nie zauważył mnie w ogóle. O, w ogóle mnie nie zauważył. Jestem dla niego niewidzialny wręcz. O.
Hmm. Ciekawe.
Nie no, to po prostu. O. Ej, ale to jest... Ale mi zrobiłeś teraz kryjówkę.
Mnie nie znajdzie. Dobra.
Nie znajdzie się. Ała! No i nie no, ugryzł mnie.
<laughs> Ugryź cię?
Zaraził mnie. Zostałem policjantem.
O nie.
Tutaj nie ma tego ślizgana.
Szukam groźnych.
Głupie.
No nie, no nie wyszło. Coś czuję, że teraz zacznę szukać albo Szymon.
Fajnie by mogło.
To jest pewne, że ja albo
Kurde. No
Nie wiem.
Szymon.
Widziałeś mnie?
Ej, jak ja się kręcę! Ło! Ło, ho, ho! Ale to jest kozackie. Ej, a to ktoś jeszcze...
Dobra, dawaj, zakryj mnie, zakryj mnie.
Wy jeszcze żyjecie?
No.
ja żyję.
Ja myślałem, że to już koniec jest.
Zakryj mnie, zakryj mnie. Dobra, dzięki.
No nie, ja myślałem, że...
Dobra, wystarczy, wystarczy, idź, idź, idź. Wystarczy już, idź.
To ja myślałem, że to już koniec, wtedy was szukać.
Dobra, dobra. Skitan musi mnie znaleźć, pamiętaj.
A to ty jesteś.
Skitan. <clears throat> Nigdy mnie nie znajdziesz.
Lecę do góry, co tu się dzieje? Dobra, czysto chyba.
Chyba.
O kurde, nie, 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 nie.
Skitan górkę niżej.
Nie, nie, nie.
Dzień dobry, proszę pana.
Dobra.
Widział pan groźnych ludzi?
Um, nie.
Zajmij się nim. Dobra.
Puk, puk cię mógł. Aha, dobra. No jeszcze
Dobra.
Cztery, trzy, dwa,
trzy są.
Co? Jak to?
jeden. Ha, ha, ha.
No nie, no, no oszukujesz.
Ej, najlepsze jest to, że jeden z was mnie widział, mnie zakrył, nie, nie zauważył licznika, że jest tam parę sekund.
Może...
No nie, no. Dobra, kto teraz szuka?
A ja szukam, nie, to jest nie fair.
O, no to, to jest... Dawno już nie szukałeś coś, powiem ci tak.
Kto jest? Kto jest?
<laughs>
Najwyższa pora. Dobra.
Nieprawda. Dobra, schowajcie się dobrze, bo pamiętajcie, Szymon to mistrz tego znajdowania ludzi. <clears throat> No dobra. Co, macie kryjówkę już? Dobrą?
Ta, ja to już mam po prostu...
Ej, czemu jeden spektatuje?
Nie wiem.
Kudy, co jest z tobą?
Nie mogę sobie pospektatować.
Nie możesz.
Mm, nie możesz.
Masz zakaz.
Okej. Okay. O kurde, dobra.
Musisz grać. Więc ogólnie powiem tak, kryjówka moja to jest po prostu mistrzostwo.
Tak? O.
Albo poczekaj, zmienię ją. Albo...
Ty, bo kogoś widziałem, kto to był?
To nie byłem ja.
Na pewno.
Na pewno. Nie musisz sprawdzać.
<laughs>
O nie, zepsułem, ale okej, już dobra.
Nie, dobra, to jest taka kryjówka, gdzie kurde nikt mnie nie znajdzie. No nie, serio, serio.
Co?
Nic, miałem taką dobrą kryjówkę poza mapą.
Poza mapą.
Poza mapą. To sobie wejdź w y, y, spectating i tam sobie poszukać takiego białego czegoś i tam będzie.
No dobra. Mhm.
Takie białe coś.
No wiem, wiem, już to widziałem ze Skitanem.
Ej, mam pytanie,
Jakbym czarny.
Ej, Skitan!
kto przechodził teraz y, przez ten na górę? Kto wszedł teraz na dach?
No nie, no kurde, co za gówno.
Kto wszedł teraz na dach?
Ja nie.
Bo ktoś wchodził na dach i przeszedł obok mnie dosłownie.
Tak?
Tak.
Lol, ale typ. Nie wierzę.
E, Szymon.
Dobra.
E, e, <laughs>
No weź wyjdź z tych drzwi!
Nie mogę.
Co wy tam robicie?
Ja wejdę.
O. No.
Nieładnie tak się bawić.
Skitan, gdzie jesteś?
E, nieważne.
Jak to nieważne? To jest strasznie ważne, mordo.
Widziałem was przed chwilą. Z dołu.
No Skitan, no nie chowaj się, my tylko chcemy, wiesz, znajomość i te sprawy.
Nie, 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 nie. Ja już wam znam te sprawy. O nie, czekajcie, bo mi ten. Z łapka mi wypadła, o no.
O tak, to jest nasza szansa.
Dobra.
Cholerny karton.
Na mnie te szafy tak daj. Weź na mnie te szafy.
Nie no, ta kryjówka to już po prostu. Tak wszyscy teraz szukają, czy?
Mhm.
O no, czterdzieści osiem sekund tylko. Jak nie wiem, czy dobrze.
Skitan, gdzie jesteś?
Ja no, w kryjówce.
LOL.
Ja mam lag.
Ej, bo się zbugowałem.
No to lepiej dla mnie.
No, ja też mam lagi.
Mam lagi.
Przez to.
czterysta pingu, elo. Skitan wywaliła.
Co? Ja tu jestem.
No.
Ej.
Wywaliło skana.
Co?
Mhm.
Jak się nie wywaliło?
To ci wywaliło? Nie.
Nie wywaliło, jestem przecież tu.
Tan.
Halo.
Skitan.
Halo.
To czemu mamy lagi na serwerze?
Halo. Ej, wygrałem. Halo, halo.
Co na serwerze. Nie widzisz?
Czekaj.
Ej, słyszycie mnie? Pod X-em się gada jak coś w grze, bo nie wiem, chyba lagi mam jakieś.
Ej, halo? Halo?
Dobra.
Ej, co się stało?
Ha, o, dobra. Nie wiem, miałeś chyba problemy z połączeniem miałeś i serwer wylowa- wywaliło.
Ej, czemu ktoś wyszedł? Czemu, czemu wyszedłeś, Szymon? Nie no, ja jestem.
No nas wywaliło wszystkich. O, dobra, let's play.
To, nie no, są, są trzy osoby.
Dobra, już jest kozak.
Dobra, ogarnięte.
Co, wszyscy są?
No tak.
O nie, ktoś wygrał.
Tak.
No.
O nie, Artur wygrał, Adam wygrał, jak to możliwe?
Gdzie się schowaliście wszyscy?
Ale to już chyba koniec gry.
Ja byłem w budynku.
Nie, czy... O właśnie, koniec gry.
No dobra.
Wygrał. No to jeszcze jedną rundkę.
Zmieniamy mapę?
Nie no, jeszcze na ty czekaj, ile mam odcinku. Dobra, o, kto tu szuka?
Szymon.
Mhm.
Nieźle, dobra, chodź, Artur. Schowam się.
Kurde.
I tak chodź tu, na górę.
Mówisz, żeby na dach? No dobra. O właśnie, dawaj, o tak, o tak, oj tak, dawaj. I tu masz, patrz, jeszcze to.
<laughs> To źle brzmi. Oj tak, oj tak, oj tak.
Oj tak, oj tak, dobry, dobry.
<clears throat>
Tu, czekaj, jeszcze to trzeba wrzucić tam.
No.
Dobra, ekipa, robimy to po prostu.
Gdzie jesteście?
My nic, tylko się bawimy tak po prostu, wiesz o co chodzi. Czekaj, ja tu przejdę.
No, słyszę.
Kurde, jakie mam lagi.
O, dobra, dobra, pcham. I to teraz tu. O! Nie zauważy tego, to jest niewidzialne. To nie przejdzie.
Noż.
O! Dobra. I jest. I leci, dobra. Jak coś, to jest taki plan. Tutaj tak skaczemy po prostu stąd i jak on tu ten. No nie, nie znajdzie nas po prostu. No powodzenia w szukaniu, bo ogólnie tak się schowaliśmy.
Właśnie widzę.
No.
No siema.
E, słuchaj, nie wejdziesz tu.
No to jest. Masz. Na pewno.
Nie? Nie, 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 nie.
Na pewno nie wejdziesz. Jestem tego pewny. Cholera. O nie!
Nie.
<laughs> Dawaj, uciekaj! Nie, no no, kurde, jak nas znalazłeś?
<laughs>
Przecież to była taka kryjówka, dobra.
Trzeba było się zabarykadować.
Mogliśmy dół jeszcze zabarykadować.
Mm.
O, tu, tu ja dawno
O!
To
szukałem, ale okej.
Kto szuka teraz?
mamy.
It's me,
Skitan, ty szukasz?
Dobra, Szymon, Szymon, chodź, Szymon, chodź, Szymon, chodź, Szymon, chodź, gdzie jesteś?
Mad.
Gdzie jesteś?
Chodź tam na początek.
Ja jestem tam. O, dobra, idę.
Na początek chodź, na początek, gdzie jesteś, chodź.
Idę, idę. Idę, idę.
Szybko chodź, bo ja tu mam sobie, dobra, chodź.
Dobra, gdzie jesteś? No.
Tutaj, tutaj chodź. Robimy to, zobacz.
Czekaj, bo drzwi są zablokowane. O, dobra. Gdzie jesteś?
Tutaj wchodzimy.
Tutaj? Dobra. Dawaj, no idź.
Jak wejść, przejść, ty pierwszy wejść.
Ach, z kontrolem. Jo, dobra, jest.
O cholera, on tu jest!
Noż, posuwaj się.
God damn it, no.
<laughs> Znalazł cię?
Nie.
To po, pokrzam. O, ja się tu schowam.
Skitan, gdzie jesteś?
No nie wiem, właśnie, w kryjówce jakiejś.
Bo on mnie nie znalazł.
Nie.
Nie znalazł się?
Nie znalazł. <laughs>
Nie.
Ej, Skitan, powiedz, nie wiem, tak charakterystycznie gdzie jesteś, to ja tam pójdę.
Ogólnie widzę ten, e, widzę skrzynki.
Spróbuję przynajmniej. Skrzynki? Dobra.
Tak.
Dobra. Nie, nie, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego.
Chłop nawet się nie zczaje.
Nie, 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 nie. Do, nie, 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 nie rób tego. <laughs> Do widzenia.
No siema, co tam?
Wygraliśmy.
Siema.
LOL. O, wygraliśmy.
Dobra, ogólnie... No wygraliśmy, znaczy przegraliśmy w sumie. O nie, ja szukam.
Mhm. O nie, ale zło.
Dobra, teraz to już macie przerąbane.
Jesteś tego pewien?
Widziałem gdzieś cię tutaj, ale o, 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 nie widzę co, dobra. Dobra, dziesięć sekund i lecimy.
Nie, bo ty tutaj...
Zobaczę, ile to
<gasps> Ale zło. O, to jest dobre. To jest...
Nie wyszło, <laughs> nie wyszło, nie pykło. Chyba, że nie wyszło.
O, to jest dobre.
Parkura zrobi.
Ej, w sumie na takiej mapie, która się już grało trochę, to już nie jest tak śmiesznie.
Mhm.
Ale to tylko ją skończymy zaraz i...
Ej, no co ty tu robisz? Ej, idź, Skitan mam je znaleźć. Idź, Skitan mam je znaleźć. Czekaj, daj mi chwilę.
Co?
Nie, nie ten, nie, nic nie, nic nie ruszaj tu.
Kurde.
Idź stąd, bo on tu przyjdzie zaraz.
Gdybym wiedział, że to tak działa, to bym tam nie skakał.
Chodź tutaj, chodź tutaj. No nie, przejść przez te drzwi, nie mogę przejść przez drzwi.
Jest!
Coś, nie, ale mam, dobra, ja mam jedną osobę, chociaż.
O nie, szafa. Skitan! No, a nie, to nie Skitan, czekaj.
Łapcie, łapcie go, łapcie go. Trzeba go złapać, tego gagatka.
Nie łapcie mnie. To jest nie fair, że mnie chcecie złapać.
Gdzieś tu się chowa.
Ja się nigdzie nie chowam.
Nie, nie, w ogóle.
Sam.
Zrzucaj to.
Halo.
Nie, nie.
Tu nikogo nie ma.
O. No nie ma, nie ma.
Puk, puk.
Kto tam?
Hipopotam. <gasps> Zniknął.
Pijany sąsiad.
<laughs> A miało być tak pięknie.
Nie.
Miało być tak pięknie. A jeszcze chyba dwie rundki i ja
A było mnie widać?
Kurde, się schowałem.
będę miał odcineczek. Dobra.
Skitan, było mnie widać?
Nie było ci widać, ale domyśliłem się, że tam jesteś, wiesz o co chodzi.
God damn it.
Dobra, ogólnie mam plan.
Mm.
Zobaczcie. Tutaj zrobimy coś takiego i pójdziemy sobie gdzieś w inne miejsce. Żeby się schować.
Inne miejsce? Mam nadzieję, że zdążysz.
Co?
Rzuć jeszcze tą sofę.
Tak, musimy tam wszystko tu zrobić. I dobra.
Sofa?
Spadamy, spadamy, szybko, spadamy.
Co?
<laughs> Uciekamy stąd.
No, uciekajcie.
Uciekajcie, moi drodzy.
Dobra, idźcie gdzieś dalej, ja tutaj zostanę. Będę pilnował tego miejsca.
Mhm. Będziesz pilnował.
Uciekajcie, uciekajcie, uciekaj, uciekaj, idź, idź, no nie idź, idź. Kudypcia, idź, idź gdzieś tam, idź.
Kurde.
Nie wiem, idź sobie poskacz.
I czemu cię nie mogę złapać?
O nie, o nie.
God damn it.
Dzień dobry.
No siema.
No ogólnie mam profesjonalną kryjówkę.
Tak?
No.
No weź tą skrzynkę, no. Co za chłop.
Ja uciekam.
Ja zostałem sam?
Tak, zostałeś.
Ej, Szymon, na serio?
Nie.
O, nie! No nie, zły przycisk mi się pomylił.
<laughs>
Nie, właśnie, tak spojrzałem, kurde, coś tu nie gra. O nie, gonią mnie dalej.
No ty już jesteś.
Trudno, ale gonicie mnie.
Ja, ja no... To sobie niech pójdzie na dół, tak.
A ktoś jeszcze, jeszcze już... Nie, jeszcze jest kudypcia, Boże, ja myślałem, że już złapaliście go.
No. Ej, on jest tu!
Dobra, to sobie zrzucimy na dół.
Nie, dobra. No, nie pchaj się!
Kurde, nie, spadłem.
Pchaj się. Kudypcia.
To sobie zrzucimy. No! Nie, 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 nie.
Dobra, powiedz mi, co mo- możesz mi zaoferować.
Mogę ci zaoferować... No nie wiem.
Jak weźmiemy. No, nie wyszło.
A ja miałem coś fajnego, ja miałem, kurde, N cztery A jeden S i mogłem ci, kurde, ją...
Dobra, o... Ja chyba ostatnia runda i odcineczek będzie.
Mm.
I zmieniamy mapkę zaraz.
Mhm.
O.
Oli, ja mam kryjówę. Nigdy mnie nie znajdziecie. Kto szuka teraz?
A myślicie, że mapy pop, pod Prop Hunta mogą być wchowanym?
Nie.
Czemu?
Nie wiem.
Nie, w sumie mapy podchowanego muszą być ten.
Mm.
Dobra.
Czemu mnie zrzuci... On...
Kto szuka?
Ja szukam.
Kurde...
Okej. Okay.
Hello, man.
Biegnij!
Hello, man. Chodź tutaj, goń, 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 goń go. Goń go, biegnij, biegnij mój.
No gonię.
Mój towarzyszu.
No nie, wlazłem tutaj. Czemu ja tu wlazłem? Co się stało? No nie gadaj, przez to zgubiłem go.
O, X D.
No ja... Aha, dobra, nie.
Kto jest? Dobra, jeszcze Szymon został tylko.
Mhm.
Gdzie on jest teraz?
Ciekawe, nie?
Puk, puk. Co się śmiejesz tak?
Nie, ucieka drzwiami, tam był. Idź mm, tam w rogu gdzieś.
Już idę.
Ej, gra mi skraszowała. A nie, czekaj. Nie, dobra, to myślałem.
Jezus, jak mi shift działa.
Ale go porobiłem. Nie wiem, kto to był, ale...
No nie, bo ciebie nie widziałem w ogóle. Gdzie ty się chowasz tu?
A tutaj ktoś... A nie, dobra, to sam zrzuciłem.
Ale ja go robię cały czas tej.
Czemu coś czuję, że to ja mogę być, ale o tym nie wiedzieć nawet.
<laughs>
Dobra, y, ten. To tutaj!
Nie. Ty kurde, ty.
A nie odwrót.
Czy to jednak chyba ja byłem.
<laughs> Nie, to był ten.
Dobra.
Ten z Venomem.
No dobra, to chyba było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnej, pa pa!
No, to by było na tyle. No nie zapomnijcie łapek.